Siemanko, witajcie, z tej strony KamperSol, a dzisiaj nagramy sobie Alfę 1. Wiem, że już była, ale chcę sprawdzić, czy jakbyśmy otworzyli tą strzelnicę, co tam była na górze, to czy by coś się stało i czy coś byśmy więcej poznali, bo ja nic na ten temat tutaj nie wiem, ale się dzisiaj mam nadzieję, że dowiemy, więc się przeprowadzamy. No i to chyba tyle w zasadzie.
I sorry, że przerywam odcinek, ale proszę, zostaw suba, bo normalnie zostało już mega niewiele do 500, więc było mi miło, gdybyś kliknął. To tyle. Zapraszam do oglądania.
Z tyłu, żeby mu wyłączyć tutaj prąd. Pyk. A więc idę dalej. On ogląda telewizor, więc wykorzystajmy to. O nie. On chyba wie. On chyba wie to, czego nie powinien wiedzieć. Pewnie zapytacie, co wie? A tutaj odpowiedź nie jest taka prosta. O Jezu! Idź! No i znowu taka scenka. Przyglądnijmy się uważnie. Otwiera drzwi. Jakby jakiś tam dom był. To żółte auto. No i wypadek. Wychodzi zadowolony. Taka zima tam jest. I nic to nam nie daje do myślenia, ale ja tego tak nie zostawię. Mimo że sąsiad sobie tu... Nie. Nie może wiedzieć, gdzie my jesteśmy, ponieważ... Przykrzyna... Ty parchlaku. Bezlitosny człowiek. Tak się bawisz? Ja go tu widziałem. Ja go tu widziałem. Głupie kamery. Znowu to odmroził. Aj. Co ty, sąsiad, robisz w ogóle? Weź ty się... Ja to biorę. Żeby rozbić okno. Bo z nim się tak nie da. Tylko w jakim... Oj. Nie widział mnie. Zablokował się. Ja dalej w niego nie wierzę, nie? Oj. Wywalaj mi stąd.
No wejdź tu! Jezu! Nie strasz. Sąsiad, nie strasz. Źle dla ciebie to się skończy. Dobra, ja idę szybko. Gdzie to jest? Tu zamknięte. Oj. Co ty robisz? Okej, rozumiem, czyli sąsiad ma jakiś antyrekinowy uścisk i potrafi przechodzić przez wodę, gdzie jest rekin, a ja już niestety nie mogę. Rozumiem logikę sąsiada. A to okno jest chyba wybite, nie? Dokładnie tak. Oj. Oj. Ja nie mogę! Ale się wystraszyłem. Eukaliptus chyba jakiś. Szybko, poduszko. Gdzie on jest? Mam łom. Skąd ty wiedziałeś? Skąd on wiedział, to ja nie wiem, ale mam pewne podejrzenia, co ten pan robi. Okej. Co to jest? <laughs> Oho. Instrukcja. Dzwoneczek. Łopata. Coś jest w grobie. Nie będę może próbował. Dla siebie i dla sąsiada. Wszystkie te miejsca prowadzą do tam, gdzie nie powinny. Proszę. Drugie piętro. Co jest? Nie widać mnie. No proszę. To nie działa, ta winda nie działa. Nie, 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 nie. Rozlał. On jeszcze nie wie. On jeszcze nie wie, że ja się tu czaję. Ale go wyrolowałem. Dawaj ten dzwoneczek. Mam dzwoneczek. Jezu, gdzie ja idę? Ta klasa. Dobra, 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 dobra. Ogarniamy temat.
Chyba tu idzie. Jestem tego pewien w 100%, ale mam pewne podejrzenia, ponieważ słyszę cały czas wszędzie jego kroki. Dobra, tu pohałasujemy. On to usłyszy. Uuu, kolego, to cię teraz mocno zaboli. Ah, wiem, też bolało. Ale mnie bardziej, gdy ty mnie złapałeś po raz setny. Czy ty jedziesz tutaj? Mam rozumieć, że ty jedziesz właśnie do mnie? Kolego, nie bawimy się tak. Przynajmniej ja z tobą się tak nie bawię. Jezu, co ty tu robisz? Co on tam robił? Nie. Wiecie, ja ten dzwoneczek sobie przechowam, bo... Co to jest? Co to jest? Sąsiad? Aha, myśliliśmy. Okej, myśliliśmy teraz, ale ten dzwoneczek mi się przyda, bo była tam instrukcja obsługi, nie wiem. Czy ty właśnie włączyłeś na nowo? O ty dziadzie z gredzie jeden. Patrzcie, jak pozamykał wszystko. Skąd? Aha, naprawdę? Ja myślałem, że my to się znamy już parę dobrych minut, a ty jesteś tak niemiły. O jest! Nie, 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 nie. Dobra, znowu idziemy spać. Idziemy znowu spać. Tak się nie bawię z tym sąsiadem. Proszę bardzo, nowy dzień, nowy ja. Wszystko na nowo. Biorę ten dzwonek. To już mnie widzi, no patrzcie na te kamery. Mój cel... O, tam patrz, tam. Co, wyjdziesz? Muszę się jakoś dostać tam, gdzie był ten grób, ala grób. Nie wiem w sumie co to było, ale... Czy to okno jest wybite? Tak, jest wybite. Dobry. Nie chciał pan zamówić cukier? Zostaw mnie. Miotłą w ciebie rzucę.
Sąsiad. A, Baba Jaga patrzy. No, nigdy nie dobiegniesz tam do mnie, chłopie. Wiem,
Zostaw mi tą wazę.
Zostaw! Dobra, oddam ci tę wazę, ale ty oddasz mnie. No co za Baba Jaga I zabrał mi dzwonek. Paruwa. Czy mamy w ogóle coś w tej szufladzie, bo czuję się trochę biednie, dalej się czuję biednie. Sąsiad! Masz radio, posłuchaj, nowe wiadomości. No i... O, cześć, kolego. Cześć, jak się miewasz? Tędy, hop. Kurde, gdzie tu co jest, bo ja się nie znam. Tu zamknięte. Tędy. Jezu święty, co ty tu robisz, chłopie? Nie. To jest pułapka. No gdzie to jest? Jezu, gdzie ja jestem? Boże święty. No, co ty tu... Nie! O. Dobra. Tego się po tobie nie spodziewałem. Tu jest ten dzwoneczek, ale... Nie. Zalało mnie. Tu jest wolne miejsce. On wyszedł przez to. On przez to wyszedł. Hopsa, ale cię dojadę. O ty, pomidorem rzucił. Ja tam jeszcze idę. Ja tam widzowie jeszcze. Jeszcze go. Pownerwiam. Jezu, ile tych kamer dasz? Może 500 od razu, co? 20. No nie, co tak się będziemy bawić i w kotka i myszkę? No jakim prawem? No i ta kamera już mnie widzi. No jak to jest możliwe? Patrzcie to. Nie, nie widziałeś mnie. Dobra, mam to. Teraz. To jest ten jeden skok.
102 metry! 102 metry!
Jest. Tędy. Nie. Nie. Czy ty włączyłeś telewizor? Powiedz, że tak. Czy ty włączyłeś telewizor? Chronicle? Nie, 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 nie.
No i weź to krzesło! Zasrane krzesło! Nie, to krzesło mnie zdradziło, dobra, ono... To krzesło wie zbyt wiele. Je trzeba wywalić. Dobra, drzemnąłem się, jest lepsza pogoda i lepszy też ja, mam nadzieję. Mam nadzieję, że mi sąsiad nie zwalisz tego nowego dnia. Chyba że kamerę mi to zwalał ten nowy dzień, bo... Jak słyszę ten dźwięk, to po prostu... Jezu, wszystko pozamykał, nie? Wszystko zamknij. Jest, mamy to. Dobra. Instrukcja, szybko. Mamy łopatę. O Jezu, nauczycielka tu jest, co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? Ty właśnie... Zostaw... Ej, tak, do grobu! Do grobu cię dam! Do grobu cię dam. Dawaj tą nauczycielkę. No i co, może mi powiesz, że wszystko się zresetowało, tak? Aha, super. No dzięki wielkie. Dobra, to jest mój plan. Aha, ty już zabunkrowałeś te wszystkie okna. Więcej pułapek się nie dało, co nie? Też tak myślę. W końcu to jest jakby... Jest! Jezu święty. Błagam. Jest. Teraz po cichutku. Jezu, paruwo! Ile ty tu tego dasz? Ja pierniczę! O, wejdziesz w pułapkę! Nie. Nie wiem, czy poświęcać dzwoneczek. Nie wiem, ale spróbuję. No patrzcie, jaki zwyrol! Ty! Nauczycielka! Nie. No sąsiad, no nie mów mi, że to jest dla mnie! Nie mów mi, że ten grób jest dla mnie! Nawet nie żartuj sobie. Przecież wiem, że ty byś mi jako sąsiad czegoś takiego nie zrobił. Nie, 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 nauczycielko! O, nie, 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 nie. To jest bardzo ważne. Zostaw tu, zostań tu. Hop. Wy nie wiecie, jak bardzo teraz się zgrzałem. To może być wszystko. Wiem, nie wygląda, wygląda niewinnie, ale... Znacie ten pokój z tymi niegrzecznymi uczniami? Mam podejrzenie, że możliwe, że tam będzie potrzebna ta nauczycielka. Teraz ryzykuję, ale biorę ją.
Co ty robisz? Czy on właśnie podlewa kwiatki? Dobra, niecodzienne u sąsiada, ale... Co to robi? Co to tak stuka coś? O, cześć sąsiad. Cześć. Jak tam życie mija? Czy ty właśnie mnie gonisz? Co ty robisz? Cześć sąsiedzie. Chcesz krzesłem? Hop. O ty! No dobra, przepraszam, przepraszam, już nie będę. Jaki zwyrol z niego, patrzcie. Chciałem go gorąco przywitać krzesłem, a ten już od razu się rzucił na mnie jak jakiś krwawy pajacyk, patrzcie to. Ej, no ja teraz... Oczywiście. Zamknij te drzwi. Nie. Nie, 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 no wychodź z tego. Nie, no nie, no to jest jakiś skam po prostu wojenny, no. Jeny, czy on może nie blokować tych drzwi? No nie, patrzcie, już nie mamy źródła wejścia tu, ale... Nie, to jest szyba. Musiałeś dać tu szybę, no. Jezu, no ja wiem, że ciężko bez szyby, ale no to miej trochę litości dla sąsiada i nie dawaj szyby. Tak będzie, każdy wyjdzie porówno, nie? Wiesz, o co chodzi. Ty, ja go tu zwabię. A ja... Czemu ty musiałeś tędy? Jesteś nienormalny. Właśnie, jeszcze mam taki... Aha. No tak, zapomniałem. To jest cały sąsiad. A mam jeszcze takie pytanie. Skoro są kamery, to on nie powinien siedzieć na monitoringu, co on w oczach ma wszystkie te kamery porozmieszczane jakoś, że on widzi wszystko, gdzie co jest. Nie wiem. Chłop jest dziwny, dobra? Nie zwracajmy uwagi na niego. Chłop jest dziwny. O kurde. Idź, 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 idź. Nie ma mnie tu. Dobra, nie. Tył zwrot. Teoretycznie mu uciekłem, ale te kamery po prostu się nie da przez te kamery. Idę się zdrzemnąć, bo ten dzień jest już wystarczająco zły. Ja to tak określam. Zły bardzo. Zablokował wszystko. Czy on... Patrzy, patrzy, on jest tu.
Oj. Z ciebie jest taki osioł, człowieku, ale musicie się chyba ze mną zgodzić, że z niego jest osioł i to taki nędzny osioł. Błagam. No jak ty, no człowieku, ty jesteś... Dobra, mam cię gdzieś. Też mam gdzieś. Gdzie ty jesteś niby? No taki odważny to chodź, 1 na 1. Rozwalę cię. Chodź, pobawimy się w kotka i myszkę. Uwielbiam tą zabawę. Nie otworzysz tego. Nie otworzysz tego. On się dobija tu do mnie. Nie. Nie, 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 nie. No patrz to. Szybko, nauczycielka. On wyszedł tędy. Chyba go zgubiłem. Ja tak dla bezpieczeństwa, moi uczniowie. Robimy zadania matematyczne. Dobra, to ty, pacanie, no co ty? Zostaw mnie! Jak tu wlazłeś? Chory jesteś? Jeny, no nie, no on jest nienormalny. Jest nienormalny człowieku. Nie, ja nie mogę. Sąsiad, niech coś ciebie pokaże, wiesz. Pokarać cię coś musi, no. Wybił tu okno. No. Jezu! On mi uprzykrza życie, no.
Wywal się. I co? Cały czas te kamery są głupie. No już widzę oczywiście. Głupie kamery. Wywalę to wszystko.
102 metry.
Dobra widzowie, ja nie wiem jak go obejść. W następnym odcinku spróbuję, bo po prostu się nie da. Patrzcie to. Wszędzie poblokował, ma kamery, ma szyby poblokował, drzwi poblokował, pułapki rozstawia. No po prostu tego się nie da. Patrzcie, nie mogę nic zrobić po prostu. On jest wszędzie i nigdzie wręcz. Przepraszam was, w następnym odcinku obiecuję, że to zrobię. No i co? Siema.